Witam serdecznie, ja jestem Fubu, a dzisiaj sobie tak nagram się w sumie niedziela dwudziesty siódmy, jutro jest wielka fuzja, wielkie łączenie serwerów polskich. Ja sobie dzisiaj wejdę na Feniksa, pokupuję jeszcze troszeczkę aury yy, i zobaczę, yy, czy będę mógł coś zezwojować. W ogóle chcę sobie nagrać taki pamiątkowy film. Yy, nagram sobie taki pamiątkowy film z tego yy, starego Feniksa, który teraz będzie. Właśnie, który teraz się pojawił za chwilę. Nie wiem, jak mnie słuchać, bo nagrywamy za pomocą Frapsa yy, i Fraps ściąga mój mikrofon. Yy, także dobra, zobaczmy, jak, jakie są w ogóle ceny. Yy, jakie, jakie są ceny? Leczenie, uderzenie miecza, wirujący mieczyk. Dzisiaj jest, no mówię, trzynasta szesnaście godzina, trzynasta szesnaście, dwudziesty siódmy. Yy, szperamy sobie, chcemy kupić sobie, ja już tutaj kilka mm, ksiąg, yy, aur miecza kupiłem, o silne ciało po dziewięćset, tutaj jakiś marmurek jest, mm, o wirek miecza, ale wirka miecza nie będę potrzebował. Yy, coś tutaj jeszcze mogę tutaj kupić, silne ciało, wir miecza, instrukcje. Mm, tutaj jest bardzo dużo ksiąg, także zaraz sobie zobaczymy, yy, po ile będą te księgi. Ostatni filmik z P L A cieszył się zajebistą popularnością, w związku z czym nagrywam, będę kontynuował. Teraz pokażę wam wszystko w połączeniu serwera od razu, co i jak, z czym to się, zobaczcie, bojowy dziewiątka, tylko sto piętnaście milionów. O kurde. No to nieźle. sto piętnaście milionów to i tak jest bar-, bardzo tanio. Nie wiem dlaczego. O, berek jest, patrzcie, jest berek i cyk, i berek na Fubusia, i drugi berek, cyk. I trzeci berek, cyk. I czwarty berek, cyk. Kupiłem cztery berki. Jestem, jestem zajebiście zadowolony. Koleś miał żeńszeń, ale żeńszeń miał drogi, słuchajcie. Jak wam kobyła się wyjebie na plecy, to lepiej kupić... Yy... O, jakiś hełmik jest też. Lepiej kupić ziółko i ją wskrzeszyć, prawda? E, tak, patrzę, patrzę, co tutaj jeszcze jest. Tu są jakieś budki. piętnaście strzałów, dziesięć krytyk, pięć spowolka, ale bez H P, to lipa. Mm, tutaj mamy dwa K H P, przyszywka, ale szkoda, że plus cztery, no nic. Mm, no dobra, w porządku. Lecimy dalej. O, jest następny sklep z księgami. Mm, sorry za te odgłosy w tle. Eee, szukamy aury i berka. Jak widzicie, jestem ciekaw, moi drodzy, w ogóle, yy, po jakie, znaczy, w jakich, w jakich cenach będą księgi po łączeniu serwerów.
Same, same wirki. Szkoda, kurde, szkoda. Mam nadzieję, że z tego co mi wiadomo... Yy... O, zobaczcie, parę są kadeki. Kadek plus cztery dla woja, sześć baniek. No, speeda jest drogi, nie? To, to wiadomo. Mam nadzieję, że te ceny się, kurde... Wiecie co? Chyba sobie jeszcze dzisiaj wejdę na Feniksa i nagram sobie yy, wkładanie kadeków do zbrojki. Mam taką fajną zbrojkę dla Fubusia i będę chciał ją sobie tutaj yy, kadeki wymienić w niej, więc będę potrzebował będę potrzebował, o, Księga Poli za pięćset k, Polka mi się przyda. Będę potrzebował e, mianowicie e, kamieni po prostu do, do wymiany w zbroi. Zbroi. Do obrony plus cztery. Hmm. Nie wiem, czy dać obrony plus cztery i uchylenia, czy speeda i uchyłki. Nie wiem. Musiałbym pomyśleć. Hmm, co by tutaj zrobić? Duchowe, silne ciało, silne ciało, silne ciało. Same są silne ciała. O, ząbki orka są nawet. A wiecie co? Hmm. Ząbek orka by mi się przydało oddać u biologa. To poczekajcie, może zmienimy. Zmienimy sobie postkę. Hmm. I skoczymy na drugą postkę. O, właśnie. Przeczytam sobie księgę, bo, bo będę miał księgę, będę miał już możliwość mm, przeczytania księgi. O kurwa, ja sobie... Ja... Ajajajajajajaj. Jaruś jest tobą. Dobra, czytamy, uwaga. Niepomyślne. A to, co to za księga? Nie wiem. Dobra, mamy już bitego trochę expa. Mm, wypadałoby się zabić, co nie? No bo exp trochę jest... Exp troszeczkę jest bity, sorry za te odgłosy w tle. Jaki, jakiś chyba samochód jechał. Mm. Yy, ile mam w ogóle expa? No, tak jeszcze wezmę jednego spota i przejdę się do Gino, pokazać wam mniej więcej co jest na sklepach. Ile mam tutaj kasy? No kasy mam sporo, to kupię sobie jakieś księgi. Kupię wam kupię sobie księgi, także um, to będzie takie, tak jak mówiłem już wcześniej w odcinku, w wcześniejszym odcinku, to będzie taka moja nowa seria.
Jako że E Q mam, jest, jestem właśnie ciekaw. Mm, aczkolwiek wiecie, wiecie co wam powiem jeszcze? Mm, powiem wam, że, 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 że na solarze bym pograł. Mm, pograłbym na solarze. Mm, no ale nie wiem, bo mam tutaj E Q i mój serwer generalnie będzie, na, będzie łączony z, z monastyrem i z obsydianem. No to w sumie to masz, ma, macie trzy, trzy wielkie serwery, prawda? Tutaj widzimy Feniks H jeden. Już jutro, um, po tych trzynastu godzinach, um, już, już nie będzie Feniksa. Już nie będzie Feniksa. Będzie jakiś serwer Sambos, Sambos, Rambo, Sambos. Będzie po prostu y, serwer Sambos. Co mnie, co mnie troszeczkę dziwi, aczkolwiek martwi mnie, bo no tak, tak długo byłem, yy, ile, no z pięć lat byłem, nie? pięć lat na Feniksie. A tu nagle ni stąd, ni zowąd będzie nowy serwer. Troszeczkę mi się tak się smutno zrobiło. Ale to nic, słuchajcie. Ja dobiegnę do Gino i włączę, włączę nagrywanie i będziemy dalej kombinować. Także na razie mm, kończę i widzimy się za chwilę. Dobra, witam serdecznie po małej przerwie. <clears throat> Jesteśmy w Gino na Feniksie. Zobaczcie, ile tutaj sklepów jest w ogóle. Jest zajebiście dużo sklepów. Czyli ludzie tak jakby się obudzili, co nie? Obudzili się, tym bardziej, że dzisiaj, <clears throat> dzisiaj jest niedziela i obudzili się. No dobra, szukamy po tych sklepika, zobaczymy, co w ogóle tutaj mają. Stalka dziewiątka za dwieście. Kurde, to się ten tam drze, tego papkę. Mm, tutaj widzimy stalkę za trzysta osiemdziesiąt. Mm, bojowe miecze plus sześć po, po osiemset ka. Szkaty blasku zawsze były w cenie. Bodzie, bodzie po pięć i pół. Kamienie duchowe po dwadzieścia siedem. Mm, co to jeszcze? Tu widzimy jakiegoś F M S a. Marmurek. Um, tutaj truty z groty po milionie. Nikt tego gówna nie chce kupować. Tutaj jakiś szponek ósemka. czterdzieści pięć milionów. Tutaj widzimy tarczę. Tarczę plus dziewięć pięć bonów po pięćset.
Sokół osiemset. Tylko dlatego, że ma ale no i dwadzieścia na orki. Krwiste po dwa miliony pięćset. Kadeki czwórki po siedem. Śmierci po czternaście. Potwora po piętnaście. Defa po sześć. Speeda po trzydzieści trzy. I woja po sześć. Yy, następnie tutaj mamy jakieś takie śmiecie. O, tutaj były księgi. Jaruś sobie czarowane po dwa i pół. Szukamy aury Berka. Nie ma. Jakiś sobie ribek za czterdzieści siedem milionów. Jest berek. Był, był tylko jeden. Pamiątki po dwa siedemset. Duchowe uderzenie osiemset. Miksturki zielone po dwa miliony siedemset dziesięć sztuk. dwadzieścia sztuk po pięć. No miksturki to nawet nawet. dwadzieścia sztuk, tak. czterdzieści sztuk, dziesięć baniek. Czemu nie? Do, do bossów się przydało. Dobra, starszy, bo za dużo kasy nie ma co przypierdalać. Albo sobie jeszcze wezmę piątkę. Tutaj. Te miksturki mi się mogą przydać. dwieście sobie skompletuję. Nie wiem, nie wiem w ogóle, czy to drogo, czy to nie drogo. Na coś tam się przydadzą, nie? No jeszcze dwadzieścia sobie kupię i nara. Dobra, mamy dwieście sztuk. Tu sobie od-, odłożymy. Jeloszka. Marmurki, dziki żołnierz piechoty. Co to jest? Harak marmur? Pierwszy raz widzę. Co to jest harak? Harang. Harang marmur. Aż sobie go kupię.
Marmur Haranga. Harang. Pierwszy raz go widzę, ale się przyda. Jako, jako pamiątka. Harang marmur. Dziwne, bardzo dziwne. Ale czekajcie, jeszcze sobie... Tryton plus sześć do miksu. <laughs> Lorku, ktoś ładnie bony wkładał na lewo. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Bodzie, bodzie po cztery i pół. Szkatułeczki, skrzynia mroku, dwa i pół miliona, pozdro, sześćset. Dziki sługa, dziesięć baniek. O kurde. Głodny alfa po dziesięć baniek, ale drogo, to chyba jakiś sklep dla obłąkanych. Nawet tego sklepu to unikamy. Tu mamy jakieś kół. Tu mamy jakieś żelazne szkatułeczki. Za osiemset. No. Naszyjnik taki z dupy, powiem szczerze. dziesięć ludzi. Nic poza tym. F M S-ik. Ej, księga dla silne ciałko było. Jakaś ciota mi tutaj bije. Czekajcie, założę sobie jedno. Dobra, dziki żołnierz piechoty, F M S-ki mamy jakieś. Tutaj nic. Może... O, była aura miecza za szóstkę. Aura jest droga. Fakt. De facto jest aura droga. E, berek po dwa miliony, ale to nic tam. Chuj, kupujemy te berki. Ej, pomoc, ja nie chcę pomocy. Aura miecza przyda się. Jeszcze jedna aura. Dobrze. Mistrz Poli, kurde, fajne. O, aura miecza za pięć osiemset bierzemy. Mm. Co my tutaj jeszcze mamy? Co to jest pieczęć T B? Nie, nie wiem w ogóle. To jest jakiś nasiorek, trutka. Powiem wam szczerze, te księgi, kurwa, to tak za, za specjalnej cenie nie są. E Q jest praktycznie wszystkiego jest dużo. Patrzcie, biała, krwawa perła po sześć. O, aura miecza za szóstkę biorę. Kamienie, potki. Bojowa tarcza po dziewiętnaście. Kurwa, jakieś fryzurki, ja pierdzielę, masakra. Wierek czarowanek. Księgi, księgi, księgi jeszcze raz. Jaruś potrzebuje ksiąg. O, aura miecza pięć i pół. O kurde. Aura miecza pięć i pół. I chuj, nie mamy miejsca, ale to się poty wiebie.
O, Berek. Berek. No i na chuj mnie bijesz, ty, ty debilo jebany. Inwalido. Jakbym cię tak pierdolnął z tego kufla po tyskim, to by cię chyba zbierali, kurwa, w Afganistanie. Idioto. Następny idiota, kurwa. Pizowazji, ty, ty debilu, ty. Przyszedłbym fubolem, to bym was wszystkich tutaj poroztrzaskał. Placki. Aurę muszę kupić. Jeszcze jedną aurę. Kurwa, jeszcze jedna aura jest. Okej. No dobra, no to wykupiliśmy wszystkie aury, zajebiście. Tutaj mam jeszcze miksturkę. Gdyby jeszcze gdzieś tam była jakaś aura na sklepie. A tu już kupuję. No i następny debil. Tak, tak. Tak, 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 tak. No, ty cienka parówka. Dobra. Walili was w odbyt. <laughs> Haha. Uciekam. Muszę sobie przerzucić ekuty do P V P. Narka. No dobrze, moi drodzy. E, jeszcze na... Tak, co mi tutaj piszesz? Piszesz, nie wiem, co mi napisałeś, ale bym ci coś odpisał. Coś takiego, po czymś byś się bardzo przestraszył. Ale nie chcę tutaj bluźnić z wiadomych przyczyn. Ja sobie tutaj jeszcze zobaczę. Moi drodzy, pokażę wam jeszcze moją ziemię, moją ziemię, która jest wykupiona w Hunio, żeby sobie zrobić taką pamiątkową, prawda?
Żeby sobie, sobie zrobić taką pamiąteczkę, bo jutro będzie łączenie serwerów. Dobra, to ja w takim razie ja uciekam do mm, Hunio. Uciekam do Hunio i widzimy się za chwilę. Dobrze, moi drodzy, mm, tak oto jest to, e, tak oto wygląda moja ziemia w Hunio, którą budowałem jakiś czas temu. Liderem oczywiście jest ta moja szamanka Taili. Mm, tak ona wygląda. Jutro już tej ziemi tutaj nie będzie, dlatego że no niestety, ale e, będzie to łączenie serwerów. Nie będzie już Feniksa, nie ma już nic. Będzie jakiś Sambos, Srambos, Jebambos, Żbambos, Kurwambos. Wielka szkoda. Pamiątkowe sobie foto pierdyknę. Zrobię sobie pamiątkowe foto. Moja, moja ziemia. Moja ziemia, moja Hunio. Hunio, moje miasto, pamiętam. Jak zbieraliśmy kasę. A teraz lider dostanie z powrotem te pierdoły na konto. No jest to smutne, smutne, smutne. Co się dzieje z tym kurwa polskim Metinem? Smutne. Miejmy nadzieję, że, że, że jednak nie drzyj tam się! Miejmy nadzieję, że jednak ta zmiana przyjdzie, wyjdzie na lepsze. Zobaczymy, zobaczymy. Ja sobie tutaj zostanę. Pokażę wam jeszcze okno logowania, jak wygląda przed ym, fuzją. Wylogujemy się. Zobaczcie. Tak wygląda okno logowania. Serwer Monaster, Feniks, Obsidian, Twierdza i tak dalej, i tak dalej. I tak dalej. O, tu część serwerów wyłączona jest, ale jebać to. I to jest mój Feniks, serwer numer dwa. Gram o, na nim od dwa tysiące siódmego roku, dokładnie od lipca bodajże. No nic, jutro już tego nie będzie. Jutro jak wejdziemy na serwer, będzie tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, może sześć. Pierwszy to będzie Sambos, Srambos, Bambos i tak dalej. I tyle. Nie ma już nic. Przykro mi bardzo z tego powodu. Ja się z wami żegnam. Ja byłem Fubu. Ja pozostanę Fubu. Widzimy się w kolejnym odcinku przygód z Metina Polskiego, w którym przedstawię wam może zwo- zwojowanie, może nie, no zobaczymy. W każdym bądź razie dziękuję za uwagę i zapraszam na event na balmora kropka p l, który się odbywa w tym momencie. E, Są to zwiększone raty, e, pierścienia, doświadczenia i rękawicy złodzieja o pięćdziesiąt procent oraz event Mango, który potrwa do pierwszej w nocy. To tyle, na razie, cześć, pozdrawiam.